Witam Państwa. Dzisiaj chcielibyśmy Państwu przedstawić naszą nowość w ofercie, czyli maszynę Megatron S. Jest to odchudzona wersja Megatrona, naszej już sprawdzonej maszyny. Ale dzisiaj jest taka specjalna też okazja, bo możemy tą maszynę przetestować razem przy współpracy z naszym dealerem, czyli firmą AGROLPOL, która znajduje się w Domaninie, siedziba tej firmy. Ta firma zajmuje się dystrybucją naszych maszyn, ale korzystając z okazji, że pan Radek, właściciel firmy, jest rolnikiem, przy współpracy z nim będziemy testować naszą nową maszynę, czyli jak już powiedziałem wcześniej Megatron S o szerokości roboczej 4 metrów. Maszyna ta została skonstruowana z myślą o mniejszych ciągnikach, o mniejszym udźwigu, została specjalnie odchudzona, ale jednocześnie przy konstrukcji tej maszyny pamiętaliśmy o tym, żeby ta maszyna była też wytrzymała. Nasze maszyny oczywiście kojarzą się z dużą trwałością, a także z tym, że są masywne, dzięki czemu dobrze one uprawiają pomimo trudnych warunków. Megatron S też sprosta oczywiście tym wyzwaniom, ponieważ tu zostały zastosowane specjalne rozwiązania, aby zmniejszyć wagę tej maszyny, ale nie kosztem tego, że maszyna będzie gorzej pracować względem innych naszych maszyn. Maszyna ta standardowo wyposażona jest w talerz o średnicy 560 mm, zamocowanych na piastach bezobsługowych. W tym wypadku mamy wał pojedynczy daszkowy, ale oczywiście wchodzą w grę również wały tandemy, co oczywiście wpływa na jakość pracy maszyny, jeżeli to jest wał tandemowy, ale ta maszyna doskonale też sprawdzi się z wałami pojedynczymi. Wały pojedyncze będą charakteryzowały się tym, że będzie maszyna krótsza, czyli jeszcze mniejszy udźwig będzie potrzebny, by podnieść tą maszynę. Każdy talerz zamontowany jest na amortyzacji gumowej. Dodatkowo naszym nowym rozwiązaniem jest zabezpieczenie śrub mocujących talerze, dzięki któremu zapobiegamy odkręcaniu się tych talerzy podczas pracy. Talerze cały czas drżą i tak dalej, może powodować to odkręcanie się tych śrub, a tutaj wprowadzamy rozwiązanie zapobiegające temu i to rozwiązanie jest pewne, że tutaj nic się nie stanie z tym mocowaniem tego talerza. Tak samo i piasta jest też nowy system wprowadzony zabezpieczenia nakrętki, dzięki czemu mamy pewność, że ten talerz nie obluzuje się, nie będzie żadnych z nim problemów. Maszynę mamy wyposażoną jeszcze dodatkowo w oświetlenie drogowe. Regulacja głębokości pracy odbywa się manualnie poprzez śruby rzymskie. Jeszcze chciałbym dodać, że maszyna wyposażona jest oczywiście w standardową skrętkę, która pozwala wyregulować głębokość pracy skrajnego talerza. Zapobiega to zostawianiu rowka przez skrajny talerz. Mamy także ekrany boczne, w tym wypadku kopiujące, zapobiegające przesypywaniu się ziemi na sąsiedni pas. Jak widzimy, maszyna będzie współpracować z ciągnikiem John Deere. Jest to John Deere 6125M. Będziecie mogli Państwo na filmie zobaczyć, jak ta maszyna wpływa na ciągnik, czyli jakie obciążenia wywiera. Na koniec możecie teraz Państwo zobaczyć, jak prezentują się poszczególne modele tej maszyny, jakie są masy, jakie zapotrzebowanie mocy. Widoczne oczywiście w tabeli, która wyświetla się teraz Państwu na ekranie.
Jesteśmy już po testach maszyny. Pole było pokryte resztkami pożniwnymi, gdzie kukurydza została skoszona na ziarno. Gleba była dość wilgotna, więc mamy obraz tego, jak ta maszyna pracuje. Mamy także obraz tego, że ciągnik o mniejszej mocy daje sobie swobodnie z tą maszyną radę, gdzie szerokość robocza jest 4 metry, gdzie jest 4 metry. I myślę, że cóż, no zapraszamy do kontaktu z naszymi dealerami, do zakupu tych maszyn. A na dzisiaj dziękuję oczywiście panu Radosławowi za pomoc w organizacji testów tej maszyny i udział w samej pracy tą maszyną. Do następnego. Dzięki, cześć.